Oj, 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 oj.
Ruda ma słowa, ruda słowa, tak? Tylko ubezpieczyły tyle.
Jakaż to siła ciągnie nas na morze, gdy zimno, mokro, ciasno w koi. Jeden spojrzał i pomyślał, głupi? Co też się w mózgu takiego roi? Nie bez powodu tak się dzieje, że płynąć chcemy w dalekie kraje. Choć wiatr nam różny w oczy wieje, to coś cudownego nam wszystkim daje. Choć wachta nocna, kambuz czy do żagli, chcemy mil więcej, a nic nas nie nagli. Na szczęście zabawy było w bród, to i nie straszny był żaden trud. Już teraz słyszałem, że kapitan werbuje każdego tego, co na morzu się czuje. Spieszcie, bracia, bo miejsc niewiele, czy żeś kamrat, czy nie kamrat. Po rejsie wszyscy to przyjaciele, jak jedna siostra, jak jeden brat. Tu na filmie widać, że oficer Marek przygotowuje swoją wachtę do sprawnych działań przy żaglach przednich, przy sztakslach, krótko mówiąc. W tym krótkim rejsie była z nami również moja córcia Hania, która starała się nauczyć buchtować linę.
Zorganizowanym popłochu do szkolenia rozejść!
Dziękujemy.
Zorganizowanym popłochu.
No, na przykład lina nie jest dobrze, Jacku. Bożenko, nie wiem, kto buchtował, ale nie jest dobrze. Lina ma tendencję do skręcania się. Słuchajcie, może jakaś herbatka albo kawka.
Wszystkie wachty są zawsze takie same i bardzo dobre zresztą.
Tylko, tylko kolejnym razem dłużej, tak żeby korespondowała długością do
Ubezpiecza.
Rufę też może w razie czego mu nad...
Tylko najlepsze jest to, że nie ma podanej rufy, wiesz?
Nie ma?
Nie ma, właśnie tak, że to tak dziwnie. A tu mamy oczywiście naszego wspaniałego Andrzeja Skowronka, który lubi latać, a dzisiaj pływa. No. Jasiu jest, proszę uprzejmie. Hej. Na Bielany!
Na razie wszyscy tak naprawdę są w lekkim chaosie, jako że mm, no sporo ludzi pierwszy raz jest na żaglowcu i szuka sobie miejsca. Ale to na pewno niedługo się skończy. Każdy będzie wiedział, co ma robić. W tej chwili bosman tu przygotowuje, zabezpiecza o taką, powiedzmy, że lifelinkę niech będzie.
Tutaj są wszystkie nasze.
Do tego się przyczepiamy takimi szolkami, kiedy mamy je założone. No i wtedy faktycznie jest bezpiecznie. Na fali, na przechyłach.
Przy,
Tutaj oficer trzeciej wachty, Helenka, właśnie instruuje swoją wachtę, jeśli chodzi o układanie, ustawianie jej żagli.
na bo są dwie, żeby też się nie pomylić. Łatwa sprawa, zobaczcie, znowu to samo. Spójrzcie, spójrzcie na żagiel. Jak wybieram linę, ona delikatnie, żagiel się delikatnie unosi, naprężam. Wtedy wiemy, że tą liną pracujemy my. Jak przejdziemy sobie do fałów, do, do pojedynczy szot,
To jest właśnie instruowanie załogi wachty, w tym przypadku trzeciej, przed pracami, jakie będą trwały faktycznie w czasie rejsu.
Nikogo nie ma na ławeczce. Wysuwamy żagiel na
Płyniemy w tej chwili. Zaraz będziemy już na Zalewie Szczecińskim i śmigamy do Świnoujścia, potem na morze. I będzie cac. O. Okej. Na dziobie było widać oczy. Tutaj też są oczy, jedno, drugie oko. Pierwsza wachta przygotowuje się do stawienia żagli. Lada moment będziemy już za główkami portu w Świnoujściu i wtedy faktycznie padnie komenda żagle góra. Bosman szykuje wszystko tak jak trzeba, pod kontrolą bosmana. W tej chwili tam cały czas pilnuje wszystkiego.
Wyszliśmy już poza główki portu w Świnoujściu i w tej chwili właśnie pan kapitan zmienia kurs bardziej w stronę wiatru, po to, żeby móc faktycznie postawić. Czekamy na tą komendę. O, to było właśnie, to była komenda od kapitana, no dobra, w górę.
Wolniej, wolniej, szybciej garda.
Pomału. Oni tak strasznie. Więcej szpinaku! Jeszcze, jeszcze. Jeszcze nas nie dogonili.
Po wyznaczeniu przez kapitana kursu na Helsingør po prostu sternik już wie, co ma robić. Andrzej Skowron gotowy do akcji. Gdy poszedłem na dziób, zobaczyłem tam <laughs> wielki wóz. Nie mogłem sobie po prostu odpuścić, musiałem to zdjęcie wkleić. Na drugi dzień, gdy powoli zbliżaliśmy się do Helsingør, zauważyłem, że coś się dzieje na pokładzie, coś takiego dziwnego. No dziwnego może co nieco tak, faktycznie. Mieliśmy na pokładzie jednego załoganta z, ze Stanów Zjednoczonych i on przygotował swoją banderę. David, faktycznie, bo tak miał na imię, pod lewym salingiem zawiesił banderę swojego kraju, a pod prawym salingiem to faktycznie wisiała bandera duńska, bo wpływaliśmy, jakby nie było, do portu duńskiego. Takie są zasady. Tak to powinno wyglądać. Na rufie mamy banderę polską, jako że przynależymy faktycznie do pięknego, wspaniałego, cudownego kraju, jakim jest Rzeczpospolita Polska. No i mamy przed sobą most nad Sundem. pięćdziesiąt sześć czy pięćdziesiąt siedem metrów prześwitu, ale robi wrażenie, za każdym razem jest ta sama adrenalina.
Dzień dobry, Daniel!
Opowiesz nam o tym?
E, cóż, most jak most. Ale ileż on emocji wzbudza za każdym razem, kiedy się pod nim przechodzi. Ludzie, którzy nie mają wielkiego doświadczenia żeglarskiego, myślą, że zahaczymy. Przykładem takim był Szymon w ubiegłym roku, który, ale to już Piotrkowa opowieść o tym wspominała, jak to na stędze będali z lewej na prawej, przeciągając tą samą linę na prośbę kapitana, żeby oczywiście zmniejszyć wysokość masztu, abyśmy nie zahaczyli.
A na końcu fajnie kapitan powiedział, dziękuję wam wszystkim za
świetną, nikomu niepotrzebną robotę.
<laughs> I to było po prostu, wtedy były wielkie brawa, uśmiech i tyle. O to chodzi, że było wesoło, radośnie, mimo wiatru, mimo zimnego tyłka.
Ale nie ma fali.
Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Most nad Sundem za nami. Za nami również Kopenhaga po lewej. Ale to już daleko. Przed nami Helsingør. I trzeba przygotować się do cumowania. Żagle dół, padła komenda.
Helsingor. Helsingør. Jakiś opis?
Jakiś opis? Zrzuciliśmy żagle, oczywiście, no wiadomo, dziób miał najszybciej, dostał wiaterku takiego, co mu przeszkadzał i mogli zrzucać. Później był fok, ale długo się czekali, a my tak szybciutko, trzecia warta w połączeniu z czwartą. Tutaj, prawda, bardzo dziękuję panie oficerze za
Dziękuję panią, dziękuję panie oficer, polecam się.
Gorzko, gorzko, go!
Niby do trójki, ale na północ od trójki.
Ale tutaj nie ma. A to tam będzie ta woda? I prąd?
No załatwimy, no bo on chciał, żebyśmy tam wleźli, ale kurwa przy tym wietrze to tak powiem ci, że...
Nie. Nie.
A wyjść potem stąd, jak tu jest dwadzieścia metrów tylko szerokości? Ha! Połowa statku? Nawet nie?
Nie, nie ryzykuj.
No tak, tu środek celuj.
Dobra.
Centralnie w środek.
Ja teraz jestem na środek. Jestem na tym.
Prawo. Trzymam. Prawo. Prawo.
I moc. I mocno w prawo teraz. Mocno w prawo. Prawo na burtę. Prawo na burtę.
Lewo na górę.
Uh, inbound sailing vessel, this is Pernille.
Mam prawo na maksa.
Masz prawo na maksa. Świetnie.
Odbijam trochę.
Prawo na burtę, tak?
Tak.
To my się tu musimy, tutaj, tu dokładnie przed naszym dziobem.
To już lepiej kurde.
Zajęły pierwsze miejsce, czy tak, miejsca na podium trzy osoby. Uwaga, uwaga, uwaga! Trzecie miejsce na podium zajął nasz biskup, czy arcybiskup Jacek Kustra. Hej! Drugie miejsce, uwaga! Drugie miejsce. O Jezus, strasznie się boję.
Ciężko było.
Bardzo było ciężko, bardzo było ciężko zdecydować, ale strasznie się wystraszyłem, jak zobaczyłem pierwszy raz Beatka!
Ciężko było.
Przechodzi.
Werdykt zapadł i pierwsze miejsce zajął
Nasz Piotruś z naszej grupy Regata Zika.
Przed nami wielki błękit, to coś mnie nigdy nie śpi.
Brawo, Piotruś!
Przepraszam, jestem po wachcie, więc no, nie obowiązuję. Bawmy się do rana.
Przejrzałem nagle oczy królową Boże. Ten goły facet w łóżku jest bez wątpliwości mną. Ciągnij pomalutku, aż do skutku. Jak te New York Girls, co nie tańczą boki.
Tak jak kapitan powiedział, zabawa trwała do samego rana. A rano trzeba było szybciutko uciekać, ponieważ zbliżały się ogromne sztormy.
Lewo! Prawo!
Tam nawet śpiewają. Znaczy to bosman się
Jedziemy dalej, machamy, machamy! Ahuj!
Dwójeczka do kambuza idziemy ustawiać. Nie, dwójeczka to nie do kambuza.
Ale z portu wyjeżdżasz normalnie naładowany.
Chłop z jajami.
<laughs> Właśnie wychodzimy z Helsingor. W tej chwili jesteśmy jeszcze właściwie w trakcie, można powiedzieć, wychodzenia, ponieważ tam są główki portu, przy których już wiemy na pewno, że będziemy czuć porządny prąd. Prąd od Morza Bałtyckiego w stronę Morza Północnego. Tak więc e, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale na pewno nas będzie ściągać po prostu od razu w lewo. I w tym momencie na pewno trzeba będzie stertać w prawo, więcej powerem. Standard. O, jaki piękny, jaki piękny zameczek, jeszcze go widać. Póki, go, póki jest jasno, można powiedzieć. Tak więc mamy pierwszy dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i proszę bardzo, zamek Helsingor, trochę zasłonięty przez Dave'a. Jest Pablo Escobar.
Jest Asia, zwana często Grażynką, przez moją pomyłką.
Raz tylko nazwałeś mnie Grażynką, nie tak często.
Przez moją pomyłkę. I Bożka, o proszę bardzo. Bożka wymiata, po prostu nie. Jak spotkacie ją kiedyś w Warszawie, jak ją kiedyś gdzieś na Woronicza spotkacie w Warszawie. <laughs>
Ja jestem z Ursusa i odkąd Warszawę przyłączyli do Ursusa, to niestety jestem w tej Warszawie. Taka jest prawda.
No, czyli...
Tak.
Czyli...
Ale co ja się mam martwić, no?
Bożena w Ursusie składa ciągniki rolnicze.
Nie ma.
Kobiety naciągnij na traktory, tak?
Żebyś wiedział, żeby pan był.
Dziękuję.
W każdym razie było fajnie, było sympatycznie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego! No! Jednym z wielu uczestników na naszym rejsie jest Piotr. Piotr brał udział przy zwijaniu żagli nawet przed chwilą. Oczywiście cały czas bierze udział przy żaglach. Piterku, skąd przyjechaliście?
Z Warszawy.
No to daleko troszkę.
No troszeczkę daleko.
<laughs> Pierwszy wasz rejs, czy drugi, trzeci, piąty?
Znaczy na takim żaglowcu pierwszy. W ogóle to jest moje drugie żeglowanie w życiu.
No i co? Myślę, że chyba nie ostatnie.
Myślę też, że to nie ostatnie. Ogólnie rzecz biorąc, no jest zabawa przednia, towarzystwo przezabawne. Jak ktoś miałby popłynąć na taki rejs, to nie nawet się nikt nie zastanawia. Wsiada w samochód, cumuje w porcie i heja do przodu.
Cumuję w porcie, to było dobre. Ale bardzo dziękuję, Piterku, mam nadzieję.
Ale autem cumuje w porcie.
Tak, tak, to już widzę, że będziesz mówił e, w domu, zamknij ten włas, <laughs> idź do Kingstona, okej. Dzięki serdeczne.
Super.
Się chciał umyć, no to ja mówię, że się myjemy w jeziorze. I on znowu mi nie wierzy, nie? No i że do tego jeziora. Ja mówię, tak,
Cóż za wspaniały rejs! Ja najbardziej lubię pływać w grudniu w Bałtyku i nigdzie więcej.
i nigdzie więcej, nigdzie więcej, bo jest wspaniale, wspaniali ludzie, wspaniale pogoda.
Co ty o tym sądzisz, nie?
A kolega co powie? Jak tam rejs?
Super.
Ale co najlepsze? Wiatr, woda, mróz, a może na przykład bujanie?
Bujanie dobre i mróz dobry. Nie, mrozu nie było. Mrozu nie było. Woda była, bujanie było.
Tu, tu.
Super było.
<laughs> No, i szkoda, że się już niedługo kończy nawet.
I jest. Jest jeszcze. No właśnie.
Jacek jest... Na...
Pączków nie było, ale będą, słyszałem. Jacuś, tak jak w tamtym roku, powiedz kilka słów.
Tak jest.
Proszę, proszę.
Zajebiście, zajebiście było. Zaszczepiłem się już zupełnie na żagle. Teraz z przyjemnością bym popłynął na zimne wody.
Już to słyszę trzeci raz, czy drugi? Drugi? Nie, trzeci.
Już rozmawiałem z kapitanem. Mówi, że myślą o tym, żeby zrobić w przyszłym roku.
O kurczę, to co w takim razie mm, trzeba będzie spiąć tyłek i coś z tym zrobić. Panowie, myślę, że do zobaczenia. Bartek, po klarowaniu żagli, powiedz jakieś uczucia, jakieś wrażenia.
Uczucie jest fantastyczne, można było pobiegać nad samą wodą po bukszprycie, ale żal, że zwinęliśmy żagle.
Że już zwinęliśmy.
Że już zwinęliśmy żagle.
<laughs> Super. Który to twój rejs?
Na żaglowcu drugi.
O, i co powiesz? Będziesz więcej uprawiał takie żeglarstwo?
Będę dużo więcej.
A.
Kolejny już w planie.
Orzesz ty. To może coś powiesz?
Maj, dwa, dwa tygodnie na Pogorii.
No proszę, to już ci zazdroszczę.
I przez Biskaje.
To spoko.
W ten jakże spokojny sposób zmierzaliśmy do Świnoujścia. No bo za nami już faktycznie zbierały się jakieś dziesiątki, jedenastki i tak naprawdę no, chcieliśmy po prostu spokoju. Ale o tym, jak wpłynęliśmy do Świnoujścia i jak odbyliśmy po raz drugi Sylwestra, to w drugim odcinku.